Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na transmisji na żywo. Dzisiaj taka luźna, jak zawsze zresztą, transmisja. Zaraz tak zaczniemy, jak się zbierzecie, jak wszyscy tutaj już w miarę będziecie, żeby ktoś posłuchał tego, co <laughs> będę mówił. Zaraz tak zaczniemy, jak... Cześć i siemka wszystkim. Dobra, myślę, że możemy powoli zaczynać, bo już widzę, że są trzy osoby, to myślę, że tak można już w miarę spokojnie zacząć coś mówić. W ogóle bałem się o tą transmisję, bo od wczoraj pada u mnie deszcz i coś mi internet szwankuje. No ale jak widać na razie działa. Mam nadzieję, że podziała. Staram się tutaj niczego zbytnio pochopnie nie robić, żeby mnie nie wywaliło. Ale widzę, że na razie jest wszystko ok. Jesteśmy też po czwartku z europejskimi pucharami. Już w nie tak dobrym humorze, jak to by było chociażby tydzień temu, ale w sumie to nie ma, ale chociaż jest takie jedno, jeżeli byśmy spojrzeli na punkty, bo paradoksalnie zdobyliśmy 0,400 punktów, o połowę mniej niż tydzień temu. Gdyby Lech wygrał, to byśmy mieli Byśmy mieli o 100 punktów, 0,100 punktów więcej, więc no trochę brakuje. Siemanko Gostar, ty. No tak paradoksalnie brakuje tych dwóch remisów Pogoni i Lechii, no bo to jednak było dodatkowe 0,125 punktów. No i w każdym razie nic z tym nie zrobimy. Raków wygrał z Astaną 1-0 na wyjeździe. Lech zremisował z Dynamo Batumi 1-1. Pogoń przegrała 0-4 z Brøndby na wyjeździe, czyli Pogoń miała, nie oszukujmy się, najtrudniejsze zadania i Lechia przegrała u siebie 1-2 z Rapidem Wiedeń. Podsumowując ten czwartek, na plus na pewno Raków, że i po tej całej podróży, i po tym, no i ogólnie po tej całej podróży i po tak dalekim wyjeździe Raków jednak wygrał spotkanie na, no nie ukrywajmy, trudnym terenie, sztuczna nawierzchnia. Nie był to rywal wcale tak wygodny jak u siebie, no ale w każdym razie Raków podołał, wygrał, zdobył punkty do rankingu, co było najważniejsze. Lech zremisował na wyjeździe z Dynamo Batumi. Było widać, że Lech się trochę męczył, ale to było do przewidzenia, bo Dynamo zagrało tak samo dobrze, jakby chociaż ze Slovanem Bratysława u siebie w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów. Nie było to zbytnio zaskoczeniem, chociaż Lech nie uzyskał, można powiedzieć, zadowalającego rezultatu. Wyrównał w końcówce po bramce Alana Czerwińskiego. No i co do poradników, to powinien być gdzieś taki. Zaraz tutaj ci go znajdę i podeślę później na czacie. Ale taki był, jak pewnie zjedziesz trochę w dół w tych moich filmach, to znajdziesz poradnik, jak wgrać patcha i inne sprawy. No i dalej mieliśmy Pogoń i Lechię, czyli dwa zespoły, które już odpadły z europejskich pucharów. Nie jest to optymistyczna wiadomość, jakbyśmy mieli tutaj na to wszystko patrzeć. No niestety mamy dwa zespoły w trzeciej rundzie. Malta, o dziwo, ma od nas więcej zespołów. No nie można zaprzeczyć, że nasza piłka jest na takim poziomie złym, nie jest na też dobrym. Nasza piłka jest po prostu na poziomie średnim i to pokazuje nasze miejsce w rankingu 28. Mamy 55 nacji zrzeszonych w UEFA, czyli jesteśmy pośrodku najzwyklej w świecie. No i to trochę też pokazuje ranking, pokazuje to, z jakimi zespołami odpadamy. No i Pogoń przegrała 0-4 po meczu, w którym można powiedzieć nie grała źle, ale tak samo jak Lechia, ile mieliśmy zespołów, które nie grały źle, a odpadały. No właśnie, tutaj nie ma czasu na naukę, tu trzeba po prostu wejść i zacząć zbierać punkty dla Polski, no nie ma innego wyjścia. No Pogoń przegrała głównie przez dwa błędy na początku spotkania. Przy bramce 1-0 błąd Stipicy i rzut karny. Druga bramka błąd Maty, który no trudno to nazwać jakkolwiek, ale po imieniu, no Mata zagrał taką piłkę górną do środkowego obrońcy, czego się nie robi praktycznie. I niestety taki dziecinny błąd trochę spowodował to, że Pogoń straciła drugą bramkę i później już można powiedzieć się wszystko posypało, mimo że Pogoń atakowała, Pogoń no grała można powiedzieć dobrze do momentu wejścia gdzieś przed pole karne. Później pomysły się tak jakby kończyły i zaczynały się wrzutki, a przy tak niskich graczach Pogoni nie miało to w ogóle sensu, więc no musiało się to skończyć źle. No i Lechia. Lechia przegrała u siebie 1-2 z Rapidem Wiedeń. Lechia też dwie bramki stosunkowo szybko straciła. No i to nie wróżyło zbytnio dobrze. Już na samym początku spotkania stracić dwie bramki. Jedną po rzucie karnym. Kałuziński się pomylił, no i mieliśmy już 2-0. Później Lechia przycisnęła, Lechia zaczęła atakować, strzeliła bramkę. Lechii teoretycznie należał się rzut karny w końcówce spotkania, nie został on podyktowany, ale nie możemy zwracać na takie rzeczy uwagi, jeżeli Lechia byłaby lepsza, Lechia by w końcu tą bramkę strzeliła. Lechia tego nie zrobiła i Lechia odpadła z rozgrywek europejskich. A więc mamy dwa zespoły w trzeciej rundzie. Lech zagra z Vikingurem Reykjavik, który pokonał TNS 2-0 w dwumeczu, a Raków zagra ze Spartakiem Trnawa, który pokonał Newton 6-2 w dwumeczu, a więc zespoły łatwe, zespoły do przejścia, szczególnie dla Lecha mistrz Islandii. No nie jest to wygórowany poziom, co do Rakowa byłbym spokojny o wyeliminowanie Spartaka Trnawy. Nie jest to zespół, który mógłby tutaj pokrzyżować nam jakiekolwiek plany. Bynajmniej ja mam takie wrażenie w tym momencie. W czwartej rundzie eliminacji do Ligi Konferencji, no to najlepsi rywale tacy dla Rakowa. Tutaj będę mówił o zespołach, które już jakby muszą wygrać swój mecz, bo także pojawią się zespoły, które muszą przegrać swój mecz, żeby zagrać z Rakowem. A więc wygrany pary Apoel Kyzyłżar, czyli zespół z Kazachstanu i zespół z Cypru. Apoel nie znajduje się obecnie w formie, która by mogła pozwolić na wyeliminowanie Rakowa. Apoel to nie jest ten Apoel, który grał jeszcze ostatnio w europejskich pucharach. Ten Apoel powoli zaczyna już nie odnosić większych sukcesów i także na polu krajowym. Więc myślę, że byłbym tu spokojny o to. Dalej mamy Zorię Ługańsk i Krajowie, a więc zespół z Ukrainy. Tu byłby bonus w postaci grania w Polsce obu spotkań dwumeczu, nie byłoby problemu z podróżą. I właśnie drugi zespół z Rumunii, zespół, który jeżeli by wyeliminował zespół z Ukrainy, byłby też niezłym rywalem dla Rakowa. Dalej mamy przegranych z dwumeczu AEK Larnaka i Partizan Belgrad. Tutaj jeżeli jeden zespół by odpadł, albo Larnaka, albo Partizan, myślę, że Raków by mógł sobie poradzić z takim zespołem. Partizan też już nie jest wcale takim wygórowanym przeciwnikiem jak dla Rakowa, a AEK Larnaka też zespół zresztą z Cypru. Myślę, że Raków by sobie spokojnie poradził. I ostatnia tutaj para Słowacko i Fenerbahce. No jeżeli Fenerbahce przejdzie, no to Słowacko. Jeżeli Słowacko przejdzie, to już zaczyna się powoli sprawa komplikować, ale Słowacko zespół, który myślę, że byłby odpowiedni jak najbardziej, byłby do przejścia na zwykłym świecie.
No i czwarta runda eliminacji Ligi Konferencji dla rywale <laughs> dla Lecha. No to tutaj przegrani tych wszystkich par by zagrali z Lechem. Przegrani par Malmo Dudelange, czyli tutaj myślałbym bardziej Dudelange, chociaż Malmo, no nie wiem, tutaj bym pogłówkował, który mógł odpaść to dwumeczu, ale w każdym razie, no jeżeli Malmo by miał odpaść z Dudelange, to znaczy, że Malmo nie jest w wygórowanej formie, a więc byłoby bardzo dobrym rywalem dla Lecha, szczególnie w tej rundzie. Shamrock Rovers i Szkupi, a więc i Irlandia, i Macedonia Północna. Oba zespoły mogą się wzajemnie wyeliminować i oba myślę, żeby nie stanowiły jakiejś ogromnej przeszkody dla Lecha w czwartej rundzie. I przegrany z pary Linfield i Zurych. Tutaj bardziej bym był skłonny do Linfield niż do Zurychu. Zurych pokazał w meczu z Karabagiem, że to nie jest zespół, który łatwo sprzeda skórę i dlatego bym bardziej wolał Linfield niż oczywiście Szwajcarów, ale patrząc na te dwumecze, co wymieniłem, no to jeżeli Lech nie będzie miał złego losowania, to spokojnie trafi na bardzo przyjemny zespół. Tak samo zresztą jak Raków. No, niby czeka Villarreal, niby czeka West Ham. Ktoś te zespoły musi trafić, <laughs> ale miejmy nadzieję, że już po i tak pechowym teoretycznie losowaniu, bo od pierwszych rund mieliśmy bardzo mocne zespoły na swojej ścieżce, no to może teraz los trochę się odwróci i dostaniemy tych rywali słabszych. Na to liczę. Losowanie, jeżeli się nie mylę, we wtorek o 14:00. Nie jestem pewien, czy we wtorek, możliwe, że w poniedziałek. No ale w każdym razie w kolejnym tygodniu o 14:00 będzie czekać nas losowanie eliminacji Ligi Konferencji. No i jeszcze tutaj takie sprawozdanie rankingowe, można to tak nazwać. No to znajdujemy się na miejscu 28 w rankingu. Nie poprawiliśmy się, ale także się nie pogorszyliśmy. Nasza strata do 27 Rumunii to 0,625 punktów, a więc no już ta strata niby się trochę zmniejszyła, ale także jest spora. Do Węgrów i Słowaków tracimy 1,125 i do 24 Bułgarii 2 punkty. A więc no trochę tutaj się sprawa komplikuje w związku z tym, że mamy tylko dwa zespoły. Bułgaria ma 3 i Łudogorca już na pewno w fazie grupowej, a więc no jest tutaj niewątpliwie problem z dogonieniem Bułgarów. Jeżeli dwa polskie zespoły zagrają w kolejnej fazie, zagrają w playoffach, a później zagrają w fazie grupowej, myślę, że do dogonienia kilku tutaj z krajów w rankingu może nie być takiego problemu. Może o tak. No ale w każdym razie strata rośnie i po prostu będzie trzeba ją zmniejszać. Co do właśnie pechowego losowania, jak już mówiłem wcześniej, no to tutaj się właśnie przydałaby się stabilizacja, czyli Lech, Raków i Legia najlepiej w europejskich pucharach. Po Lech po tych dwóch wygranych, znaczy jednej przegranej, jednej wygranej ludzie, ma współczynnik w kolejnym sezonie 7. Co tak jak już wcześniej pisałem, oznaczałoby to, że Lech byłby w tym sezonie z takim współczynnikiem rozstawiony na pewno w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów i w pierwszej i drugiej rundzie eliminacji konferencji. Oczywiście jeżeli by nie był w fazie mistrzowskiej w lidze konferencji, to by był w pierwszych dwóch rundach rozstawiony. Legia na razie ma współczynnik 11, nie poprawi go i na ten moment boję się o Legię, co z tą Legią będzie, bo Legia by się naprawdę bardzo przydała w europejskich pucharach, jeżeli chodzi o zbieranie punktów, bo Legia byłaby rozstawiona w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, w czwartej rundzie eliminacji Ligi Europy i w pierwszej, drugiej i trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji na pewno. W czwartej też możliwe, że byłaby rozstawiona, jeżeli by odpadło kilka zespołów na ten moment jakby rozstawionych w tej czwartej rundzie. No i Raków. Raków na razie nie jest rozstawiony, ma współczynnik 4 w kolejnym sezonie, a więc już na pewno się poprawi. Będzie wyższy niż średnia krajowa, a więc Raków się polepszy. Jeżeli Raków przejdzie tą rundę, najprawdopodobniej też mu wzrośnie współczynnik. Jeżeli przejdzie do fazy grupowej, to wzrośnie jeszcze bardziej. A więc trzeba po prostu na to liczyć, bo jakbyśmy mieli takie dwa, albo najlepiej jakbyśmy mieli trzy zespoły, które mają taki współczynnik, na pewno bardzo by nam to pomogło. No ale tak to wygląda. Wygląda to dość niepokojąco, jeżeli patrzymy na nasz współczynnik. Ale no niestety trzeba go poprawić.
Coś mi tą transmisję tnie i myślę, że to nie jest dobry omen. Ten deszcz coś nie ustaje, więc no trochę problematyczne. <laughs> Widzę, że tutaj jest błąd, błąd danych, później jest uwaga, błąd, brak danych, błąd, transmisja działa, błąd, transmisja działa i tak w kółko, więc no w sumie nie wiem, czy to leci, a pokazuje, że trwa, więc możliwe, że trwa, ale okienko docelowe zawiesiło mi się na 6. minucie transmisji, więc nie mam pojęcia, co się dzieje, ale dobrze, <laughs> powiedziałem, co chciałem, więcej czasu nie zabieram. Trochę chaotyczna ta transmisja, ale to w sumie przez to, że nie mam zbytnio kontaktu z internetem. Ale no, myślę, że za tydzień ta transmisja w piątek, tak jak miało być, jak miało być wczoraj. I no jeżeli